Boję się, zawsze się bałem wysokości i nie wyobrażam sobie stanięcia na skraju dachu, spojrzenia w dół. Spotkałem człowieka, który zaczął opowiadać o paralotniarstwie. Mam lęk wysokości. Także, także myślałem, że będzie to również na paralotni. Wziąłem namiary na, na szkołę paralotniową. Po miesiącu już byłem na kursie, który w tydzień czasu skończyłem. I tak to się zaczęło. No, na kursie największe wrażenie zrobiło na mnie oderwanie się od ziemi. Instruktor nie, nie, nie wprowadza kursantów w to, jak sterować paralotnią, co, co z nią należy robić, ponieważ byłoby to szkodliwe dla samego kursanta. Paralotniarstwo wydawało mi się przede wszystkim bezpieczne. Bezpieczne dlaczego? No jest to, jest to wygląda przynajmniej dla osób patrzących z zewnątrz bardzo spokojny, mało dynamiczny sport. No i zawsze, zawsze ten kawał, kawał szmaty nad głową, który, tak mi się wtedy wydawało, jest, jest czymś w rodzaju spadochronu. Pierwszy lot wygląda w ten sposób, że, że przygotowany człowiek przypięty do paralotni, yy, instruowany przez instruktora, nawet czasami przez niego pociągany, startuje, odrywa się od ziemi i zaczyna lecieć. I leci. No i, i, i mówię, no dawka, dawka adrenaliny jest wtedy potężna.
Na początku ja przynajmniej przeliczałem wysokość na piętra budynku. <laughs> Że lecę na wysokości drugiego, trzeciego, czwartego piętra i, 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 i to mnie, to mnie w jakiś sposób podniecało. No jest to przemieszanie właśnie niepokoju, obawy, lęku przed nieznanym, przed niebezpieczeństwem. Latanie jest narkotykiem swego rodzaju, takim pozytywnym narkotykiem. Nie, nie umiem tego wyjaśnić racjonalnie. Na paralotni nie czuję żadnego lęku wysokości, mimo że, że już byłem prawie dwa kilometry nad ziemią. Po prostu nie odczuwam strachu. Nie czuję go, on mija w momencie, kiedy przypinam się do skrzydła. Jeżeli mam świadomość, że jestem dobrze przypięty do skrzydła, nie czuję lęku wysokości. Wzniesienie się w powietrze jest zajebiste. Jak, jak to Rudy <laughs> z ich troje mówi. Latanie jest, jest, jest lepsze chyba od orgazmu. Miałem sny i pragnąłem latać. Unosiłem ręce, raz machnąłem i leciałem, i leciałem. A teraz, kiedy latam, już mi się nie śni, że, że tak latam, bo, bo w inny wymiar przeniosłem to latanie. Na pewno spełnienie snu. I marzeń gdzieś, gdzieś, które głęboko były schowane, nagle zostały urealnione i dzięki, dzięki temu, mm, znaczy dzięki temu złe słowo. Przez to przestałem latać w tym drugim wymiarze.
Funny how secrets travel on. I start to believe if I were to bleed. Thin sky, the man chains his hands held high. A cruise beyond, cruise me, babe.